Xiaomi świętuje. Firma przegoniła Apple w ilości dostarczonych na rynek smartfonów według raportu Canalys. Liderem w drugim kwartale 2021 roku pozostaje Samsung, który zgarnął dla siebie 19% tego rynku. Na drugiej pozycji jest właśnie Xiaomi z wynikiem 17% udziału w rynku. Pamiętajcie jednak, że mówimy o smartfonach dostarczonych do sprzedaży, a nie sprzedanych. Wciąż ubolewamy, że producenci nie chcą ujawnić tych danych, jakby nie było najważniejszych z naszego punktu widzenia, bo dostarczyć na rynek można każdą ilość sprzętu, później trzeba go sprzedać. Apple niemal każdego roku organizuje specjalne zniżki dla sektora edukacyjnego, w tym także w Polsce. Tym razem kupując wybrane komputery Mac, MacBooki czy iPady, możemy dostać prezent w postaci słuchawek AirPods drugiej generacji oraz możliwość wykupienia Apple Care Protection Plan taniej o 20%. Oczywiście kupującym przysługuje także zwyczajowe 3 miesiące Apple Arcade, Apple Music i Apple TV+. Promocja przeznaczona jest wyłącznie dla studentów i rodziców kupujących uczniom sprzęt oraz nauczycieli i pracowników systemu edukacji. Promocja kończy się 14 października. Korzystacie z emotikonek? A co powiecie na to, że część z nich zacznie wydawać charakterystyczny dla siebie dźwięk? I nie, nie żartuję. Facebook wprowadza soundmoji, które trafią do Messengera. To może być albo świetna opcja, albo coś, co szczerze znienawidzimy. Oprócz dodawania klipów z odgłosami klaskania, świerszczy, werbla czy złowrogiego śmiechu, w Messengerze usłyszymy także fragmenty wypowiedzi różnych artystów, aktorów i kultowe cytaty z filmów oraz seriali. Soundmoji powinny być dostępne od 17 lipca, kiedy to obchodzimy Światowy Dzień Emoji. Pojawią się na Messengerze pod ikoną buźki z dołączonym głośnikiem. W chwili, gdy wypuszczamy to wideo w świat, soundmoji powinny być już dostępne. Oferty internetu mobilnego zawierające sobie możliwość korzystania z sieci 5G nie należą do najkorzystniejszych cenowo. Krok w dobrą stronę właśnie postawił operator sieci Plus, wprowadzając nowy, mniejszy, ale za to sporo tańszy abonament. W najnowszym cenniku, który zacznie obowiązywać od 19 lipca, pojawiła się nowa taryfa dla klientów indywidualnych. W jej ramach za 75 zł miesięcznie abonent otrzyma paczkę danych o wielkości 250 GB, do wykorzystania również w technologii 5G. Są też dwa droższe warianty, widoczne na waszych ekranach. Elgato to firma, która oferuje w głównej mierze sprzęt elektroniczny dla twórców internetowych, youtuberów i streamerów. W portfolio producenta znajdziemy m.in. Stream Decki, karty przechwytujące, lampy czy mikrofony. Do oferty marki oficjalnie trafią kolejne nowe urządzenia: kamera internetowa, interfejs audio oraz statyw do mikrofonu. Ich pełen opis znajdziecie na tabletowo. Nowości jest sporo, polecam zatem przyjrzeć się każdej z nich. Battlefield 2042 będzie z pewnością jedną z najważniejszych premier tej jesieni. DICE umieściło w niej sporo ukłonów w stronę fanów marki, ale swoje trzy grosze dorzuci tutaj wydawca, czyli Electronic Arts. W przypadku polskiego tłumaczenia produkcji mamy do czynienia z przyjemnym drobiazgiem. Pojawiła się właśnie informacja dotycząca nazwy bojowego psa robota, który będzie występował w Battlefield 2042 jako wsparcie naszego oddziału. W angielskiej wersji nazwano go Ranger, co brzmi dobrze, ale nie tak dobrze jak polskie Szarik. Tak, to przyjemne nawiązanie do serialu Czterej pancerni i pies.
Linki do tekstów na poruszone dziś w szorcie tematy znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do regularnego śledzenia nas na portalu tabletowo.pl, TikToku i Instagramie, gdzie tylko indziej chcecie. Do następnego.